Jak widzicie, jestem w twierdzy. No i znalazłem jakąś skrzynkę. Legendary chest? Co to ma być? Ile diaksów? Trójząb? Diamentowa zbroja, widzowie. I łuk Legendary Bow? Na Infinity. Legendary Chestplate, Protection, Legendary Boost, Legendary Leggings. I płyta trzy staki takich strzał. Ja tą skrzynkę wezmę, bo jak ona jest niby jakaś tam legendarna. Legendary Chestplate. Znaczy chest. O, jesteśmy w nether, w endzie przy okazji, więc sobie nazbieram tych sztandarów. Nie. Skaczę po ten sztandar. Nie wiem, może znajdziemy drugi end, drugą twierdzę. Więc lecimy. O mnie się później nie martwicie. Założę z tą oczywiście legendary zbrojkę. Mending tylko na butach. Czekaj, na moich butach. Niby są niby takie dobre. No dobra, niby. To jest mój zwykły mieczyk, ulepszyłem go na knockbacka jeszcze. I mam ma magenta banner. To chyba jakaś flaga jest, widzowie. Daj tu tą flagę, widzowie. Szukamy tej twierdzy. Zjedzmy sobie owoc teleportujący. Mhm. Powinienem go użyć teraz. Dobra, wyjmuję mój miecz na knockbacku. Do walki z Endermanami. Jeden cios, no i Enderman się pali, więc dostaje darmowego damage'a. Tam jest chyba twierdza jakaś? Ale tam jest chyba ta, w której byliśmy. Więc pójdę na tą połowę. Dobra, lecimy. Bo Endermany mnie już tutaj wkurzają. Coś tu nie tak nie.
Na życie nie. Ktoś mnie zaatakował. Tepnął się. Niech się pali. No i teraz będzie tak szwankował, bo się pali. Przestał się palić? No i już koniec jego żywota. Rzucam. Bardzo dziękuję. Szukamy jakiejś twierdzy. Ojej, je, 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 je. Mam tu tridenta. Mam najlepszy miecz. On powinien być chyba w takiej twierdzy. Taki mieczyk. Tylko że nie wiem. Nigdy nie słyszałem, żeby można było znaleźć jakieś legendary chesty w Minecrafcie. A jednak są jakieś legendary chesty. Żegnaj świecie. Straciłem tridenta? Nie. Skoczyłem za tridentem. Niestety. Lord Kaczor. Dzień dobry. No bo trochę tych villagerów tutaj jest. Tutaj jest taki. To są moi widzowie, którzy byli w komentarzach, po prostu ich tak ponazwałem. Patryk Kukuc. Hmm. Hop. Zamknę ich. Wybudowałem im tu taki domek, postawiłem golema. Przepraszam pana. Chyba ja tutaj będę musiał spać.